Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z podsumowaniem maja, który generalnie nie należał do moich najlepszych miesięcy. Udało mi się w tym miesiącu przeczytać siedem książek, natomiast wśród nich były dwie bardzo cienkie książki dla dzieci i jeden komiks, ale o tym za chwilę. O pierwszych dwóch książkach powiem bardzo, bardzo krótko, ponieważ nagrywałam um, reading vlog, w którym czytałam obie te książki. Pierwszą z nich jest Pod kluczem Ruth Ware. To jest kryminał. Opowiada o młodej dziewczynie Rowan, która zatrudnia się w bardzo bogatym domu jako niania. W tym domu generalnie zaczynają dziać się w pewnym momencie bardzo dziwne i tajemnicze rzeczy. Ona właściwie bardzo szybko zostaje w tym domu sama, ponieważ rodzice muszą wyjechać w interesach. Dom jest bardzo specyficzny, jest bardzo, bardzo nowoczesny, jest tam wszystko właściwie podłączone do aplikacji, co sprawia dodatkową trudność naszej bohaterce, żeby nie dość, że musi ogarniać dzieci, to też musi nauczyć się ogarniać ten dom. No i właśnie również ten dom staje się dla niej w pewnym momencie kłopotliwy. Mamy tutaj masę tajemnic, odkrywamy je stopniowo wraz z naszą bohaterką. Mamy tutaj troszeczkę taki element nadprzyrodzony, a przynajmniej tak dzieci sobie tłumaczą niektóre rzeczy, które się wokół nich dzieją. Zaskocze- zaskoczenie, zakończenie było bardzo mimo wszystko zaskakujące. Ja się domyślałam pewnych aspektów tego zakończenia, ale jednak no, nie przewidziałam tego, że będzie to tak wyglądało. Także ja Wam to bardzo polecam, nawet dla osób, które nie, jakoś nie lubują się w kryminałach, tak jak ja. Mi się bardzo ta książka podobała. Nie była przesadnie brutalna, także dla kogoś, kto po prostu nie lubi takich klimatów, to myślę, że to będzie bardzo, bardzo dobry wybór. A drugą książką z tego reading vloga i zupełnie, zupełnie inny klimat, czyli Czerń i purpura Wojciecha Dutki, literatura wojenna, czasy drugiej wojny światowej, Auschwitz. Mamy historię opowiadaną z dwóch perspektyw, z perspektywy Mileny, czyli słowackiej Żydówki, oraz Franca, który pracuje tam jako, jako no taki jeden z dowódców po prostu tego, tego obozu. Jest to naprawdę wstrząsająca historia. Ona jest oparta na faktach, więc to tym bardziej dodaje jej takiego poruszającego aspektu. Myślę, że no, na tle innych książek wojennych to ta wypada bardzo dobrze. Ona nie wymusza na czytelniku emocji, a mimo wszystko jest to niesamowicie niekomfortowa rzecz do czytania. To jest potrzebne dla nas do poznania, chociaż czy- czyta się o tych wszystkich um, rzeczach naprawdę bardzo, bardzo trudno. Niemniej jednak dla osób, które lubią taką literaturę, bardzo serdecznie Wam polecam. Zapoznajcie się z tym. Kawał dobrej literatury.
Tak. Następnie mam dwie części serii Niefortunnych Zdarzeń, drugą i trzecią. Myślę, że większość z Was o serii Niefortunnych Zdarzeń coś wie. Opowiada o trójce rodzeństwa, która no, w wyniku pewnych niefortunnych zdarzeń zostaje sierotami, zostają oddani pod opiekę do... No, mówi się, że to jest jakiś ich krewny, ale to jest nikt inny jak tylko złoczyńca, który czyha na ich fortunę. Jak można się domyślić, wszyscy opiekunowie, pod których dach trafiają nasi bohaterowie, splotem dziwnych przypadków giną w mniej lub bardziej niewyjaśnionych okolicznościach i dzieci muszą po prostu tułać się dalej i uciekać przed hrabią Olafem, który, tak jak już wspominałam, czyha na ich pieniądze. W tej części dzieci trafiają do wujka Montiego, który zajmuje się wężami. Natomiast w tej części trafiają do cioci Józefiny, która generalnie jest kobietą, która mieszka w bardzo dziwnym domu i ona się boi wszystkiego. Pierwsze trzy części ja znałam już z filmu, więc nie było dla mnie zaskoczeniem, ta fabuła nie była dla mnie zaskoczeniem, ale bardzo serdecznie polecam Wam wszystkim tę serię. Myślę, że ona w świetny sposób zapoznaje dzieci z sytuacjami, no właśnie takimi bardzo pechowymi, bardzo niefortunnymi, takimi, które kończą się zazwyczaj źle. A pierwszą książką, którą przeczytałam w tym miesiącu, było From Blood and Ash, czyli moja nowa miłość od pani Jennifer Armentrout. To jest ym, pierwsza część serii fantastycznej. Ym, opowiada o ym, dziewczynie, która ma na imię Penela, Penelope. Y, mówią na nią Poppy. Ona jest kimś bardzo, bardzo ważnym w tym świecie. Ona jest wybrana przez bogów, jest y, jedną z najważniejszych y, osób, które służą Bogu, bogom. Ona jest tak zwaną, ona jest maiden, czyli jest dziewicą. Jest najważniejsza właśnie wśród tych, wśród tych ludzi, którzy są oddani na służbę Bogu. Jej życie jest generalnie dosyć trudne, ponieważ no ona nie panuje nad swoim życiem. Musi wykonywać cały czas polecenia tych swoich przełożonych, musi chodzić z zakrytą twarzą, nie może właściwie z nikim rozmawiać, nie powinno się na nią patrzeć, ona nie może robić, wiecie, masy normalnych rzeczy, które normalna młoda dziewczyna chciałaby i mogłaby robić, no ale Poppy po prostu tego nie wolno. Nie wolno jej praktycznie nic, jest ym, Jest chowana pod kloszem, jest cały czas obserwowana i cały czas poddawana ocenom. Ona właściwie, jej życie polega na tym, że ona musi udowo- udow- udowadniać cały czas, że jest warta tego, aby tym bogom służyć. Poppy jednak nie jest taka do końca mm, układna i ona naprawdę ma sporo za uszami. Jest dosyć niesforna i robi rzeczy, których jej robić nie wolno. Poznaje w pewnych dość szczególnych okolicznościach mężczyznę, który później okazuje się być jej głównym jakby takim strażnikiem. On zajmuje miejsce pewnego chłopaka, który niestety ginie. No i oczywiście przez niego, przez właśnie tego swojego strażnika, Poppy trochę zaczyna się wewnętrznie buntować, trochę zaczyna wątpić w to wszystko. Coraz bardziej dostrzega to, że no ona nie chce się wcale chyba podporządkować temu, nie podoba jej się to, w jaki sposób wygląda jej życie, nie do końca chyba nawet um, chce tego wszystkiego, co ci wszyscy ludzie jej wpajają, więc jeżeli denerwuje Was i nie lubicie takiego motywu, um, że ktoś jest wybrany i, i chce ratować cały świat, to tutaj mamy, mam wrażenie, coś trochę odwrotnego, że wszyscy oczekują od Poppy, że ona no, będzie tutaj właśnie przewodniczyć tym, tym Bożym sługom i tak dalej, a ona jest, delikatnie mówiąc, nieprzekonana wcale i postanawia walczyć o siebie, o swoje, o to, kim właściwie ona jest, co chce robić w życiu. To jest książka, która ma niesamowicie wykreowanych bohaterów. Poppy to jest chyba moja nowa, ulubiona postać z serii fantastycznych. Nie sądziłam, że, że ja ją tak polubię. Niesamowicie dobre, błyskotliwe dialogi. Ja naprawdę śmiałam się i płakałam z tymi bohaterami, co mi się nieczęsto zdarza. Jest tak dobrze nakreślona chemia i połączenie między bohaterami. No, wszystko absolutnie mi się w tej książce podoba. Zwroty akcji są po prostu niesamowite. Wiem, że powiedziałam już to sto razy, że, są nies- że coś jest niesamowite w, w tej książce, ale tak po prostu jest. Ostatnie jakieś, nie wiem, dwieście stron, nie, może przesadziłam, nawet sto. To jest, to jest jazda bez trzymanki. Zmienia się całe postrzeganie nasze tego świata, tej historii, tych bohaterów. Uch, naprawdę, ja byłam, czytałam to ze ściśniętym żołądkiem i nie mogłam się oderwać, a jednocześnie bałam się przewrócić stronę, bo tam się naprawdę dzieją rzeczy które, przez które można się nabawić wrzodów żołądka. Jest genialna, tyle mogę powiedzieć. Jest to chyba mój nowy, fantastyczny ulubieniec. Będę na pewno czytać dalej. I jest w ogóle pięć gwiazdek. Wspaniała. Przeczytałam też Mroczną materię Blake'a Croucha i to była kolejna pozycja, która od pierwszej strony mnie, mnie wciągnęła. To jest historia mężczyzny, który mieszka sobie najnormalniej w świecie ze swoją żoną i synem, wykłada fizykę na jednym z uniwersytetów. Zarówno dla niego, jak i dla jego żony urodzenie się ich dziecka trochę zaprzepaściło ich marzenia, plany i karierę. Ale oni, szczerze mówiąc, nie czułam, żeby oni sobie jakoś to wyrzucali. Byli szczęśliwą parą, szczęśliwą rodziną, ale wiadomo, że gdzieś tam z tyłu głowy troszeczkę może tęsknili do tego albo zastanawiali się po prostu, co by było, gdyby ich życie potoczyło się inaczej, czy może zrobiliby w swoim życiu zawodowym więcej. Pewnego dnia Jason zostaje porwany przez jakiegoś tajemniczego człowieka, zostają mu podane jakieś środki, przez co on jest nieprzytomny, budzi się w bardzo tajemniczym miejscu, w jakimś laboratorium i wszyscy ludzie, którzy jakby nad nim stoją, wydają się, że oni go znają i jest kimś bardzo poważanym. Okazuje się, że Jason trafił do miejsca, a właściwie do, jakby do świata, w którym jego życie wygląda zupełnie inaczej. On nie ma wcale żony, nie ma dziecka, jest bardzo znanym i cenionym fizykiem, naukowcem, dokonał niesamowitych odkryć. No i pojawia się pytanie, które z tych dwóch jakby żyć Jasona jest prawdziwe, co się właściwie wydarzyło, jak to możliwe, że stało się to, co się stało. Także pytań jest cała masa tutaj. Um, akcja jest bardzo szybka, bardzo wartka i na pewno nie będziecie się w tej książce nudzić. Tutaj jest dosyć sporo, yy, sporo elementów tłumaczonych z fizyki kwantowej, yy, które, która naprawdę zaczyna mnie chyba coraz bardziej ciekawić, bo wszystko tutaj było moim zdaniem wytłumaczone w taki sposób, że można to swoim laickim umysłem rozumieć bez problemu, a jednocześnie bardzo to nam dobrze nakreśla i pogłębia nam całą tutaj sytuację, która się, która się dzieje na przestrzeni tej książki. Naprawdę i zakończenie bardzo mi się podobało. Co więcej, wątek romantyczny tutaj między dwoma bohaterami i to, jakie dylematy oni ym, muszą, na jakie pytania muszą sobie też odpowiedzieć pod koniec, y, Naprawdę to było bardzo piękne. Także taki nieprzesłodzony, bardzo mądry i, i dojrzały związek. Tak mi się wydaje tutaj między bohaterami. Bardzo, bardzo polecam. Bardzo dobra. No i ostatnia już rzecz, którą czytałam w maju, to jest komiks Witch. Słuchajcie, ja jako dziecko byłam no mega, mega ogromną fanką tego komiksu. Miałam wszystkie. Czytałam je po sto milionów razy. Też razem z koleżankami czasami w szkole czytałyśmy sobie te komiksy na role, bawiłyśmy się w te właśnie w te przygody i tak dalej. Także um, ja pamiętałam, mam wrażenie, większość tutaj w ogóle z tych dialogów i z tych scen i tych, um, tych pięknych rysunków, więc czekam z niecierpliwością na następny tom, bo y, mam nadzieję, że z tamtego pamiętam mniej i, i jeszcze raz to mnie po prostu zachwyci. Uważam, że ten komiks się praktycznie nie zestarzał. Może tam dosłownie jest kilka rzeczy, które, y, które się do dzisiejszych czasów jakoś tam nie zachowały, ale poza tym, że ja nie lubię postaci, którą wszyscy chcieli zawsze być w zabawach, czyli Cornelia. Ja jej po prostu nie cierpię, nie lubiłam jej już wtedy, nie lubię jej nadal. I jeszcze jedna rzecz to jest to, że ja nie jestem wielką fanką właśnie tutaj wątku romantycznego, który dotyczy Will. Kto czytał, ten wie. Ale poza tym to była wspaniała, cudowna podróż w przeszłość. No, cofnęłam się o no, do prawie dwadzieścia lat wstecz i, i było mi z tym świetnie. Było naprawdę, ja praktycznie pamiętałam swój stan, kiedy czytałam to wszystko po raz pierwszy. Także to był jeden z najlepszych zakupów ostatniego czasu. I będę kupować dalej. Tak. Bardzo polecam dla osób, które się kiedyś Witch jakoś fascynowały. Zróbcie sobie ten prezent i kupcie to sobie. Zobaczycie, no nie pożałujecie tego. Tak się właśnie przedstawia moje podsumowanie miesiąca. Był to jeden ta- z takich dziwniejszych miesięcy, bo właśnie to, co przeczytałam, było bardzo dobre jakościowo, chociaż mam wrażenie, że, że w tym miesiącu przeczytałam bardzo niewiele. Ale trudno, nieważne, takie miesiące też muszą być. Mam bardzo solidne plany na czerwiec, z którymi też się z Wami niedługo podzielę. Mam nadzieję, że macie się dobrze i życzę się, życzę się, życzę Wam dobrego tygodnia. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie, który prawdopodobnie będzie troszkę szybciej niż zazwyczaj. No, to do zobaczenia. Pa, pa!